Hej moi drodzy, witam Was z Paryża. Jest styczeń, więc Paryż to jest dosłownie idealne miejsce <laughs> na styczeń. Nie, no śmiejemy się, my mamy w zwyczaju przyjeżdżać do Paryża właśnie w styczniu z okazji moich urodzin. Wiem, pewnie dziwi Was widok mnie w okularach, ale powinnam nosić. A teraz noszę, bo testuję, bo właśnie byliśmy w sklepie optycznym i wybierałam sobie oksy i chciałam zobaczyć, czy dobrze działają. Więc dajcie znać, jak Wam się podobam w okularach albo Wam się nie podobam. No a teraz wysiedliśmy przy Galerii Lafayette, bo idziemy zrobić jakieś zdjęcia. Przyjechaliśmy wczoraj już do Paryża, ale <laughs> było nam tak zimno, że nie dało się nic nagrywać. No i też w sumie miałam chyba rozładowaną kamerkę, więc dobra, ja się wyłączam i zaraz Wam pokazuję najpiękniejszą galerię w Europie. No i jedziemy sobie. Udało nam się w ogóle teraz wyjść ze stacji metra pierwszy raz bezpośrednio do galerii, bo odkryliśmy taką opcję, słuchajcie, że na Google podpowiada, w jakie wyjście metra iść. Więc dzięki tym wskazówkom teraz już nie chodzimy dookoła, tylko <laughs> wychodzimy sobie w odpowiednie miejsce i słuchajcie, naprawdę jest to pomocne i jest w dużej ilości miejsc dużo bliżej. No dobra, przekręcam kamerkę i pokazuję Wam chyba największe, że tak powiem, luksusowe targowisko, w którym możecie się znaleźć. Dobra, zobaczcie, Louis Vuitton. Zobaczcie, teraz jesteśmy w odpowiedniej części galerii i tak się ona prezentuje. No naprawdę z przepychem. Tutaj mamy przepiękny dach, no po prostu to jest naprawdę arcydzieło. Te balkony, to wygląda niesamowicie. Nawet nie wiedzieliśmy, że tam jest druga część. No i słuchajcie, najlepsza część Galerii Lafayette to jest widok na wieżę Eiffla. Tutaj mamy wieżę Eiffla, tu mamy operę. Całe stare, piękne miasto, a tam jeszcze w oddali, o tu wam pokażę palcem, o, tu jest łuk triumfalny. Tak się prezentują paryskie uliczki. Naprawdę uwielbiamy ten taras. Największa rekomendacja właśnie do odwiedzenia jakichś punktów widokowych to jest Galeria Lafayette. I teraz zobaczcie, jeszcze tutaj powstał napis, ale to taki no nie w naszym, powiedzmy, stylu, ale myślę, że dużo osób by się cieszyło z fotki. Już wam pokazuję, z napisem Paris Je t'aime i gdzie w I można zrobić wieżę Eiffla. No i tutaj jesteśmy na pierwszym piętrze, na zerowym piętrze. Tu są kosmetyki, perfumy, no i najlepsze torebki, to są jakieś wyprzedaże. Kurczę, nie da się przejść, może się da.
Longchamp jest na wyprzedaży. I chyba tyle, Longchamp. No, dobra, mają tutaj też takie właśnie wystawy, tak jak teraz ten Longchamp. Tu są jakieś piękne torebki, co to za firma? Aha, bo ten Veneta Balenciaga, tam Yves Saint Laurent. W ogóle do tych największych firm, na przykład do Louis Vuitton są kolejki. Gdyż do Yves Saint Laurent akurat nie ma. O, tak się to prezentuje. Często tutaj też były jakieś takie najfajniejsze wystawy, na przykład Prada ostatnio miała wszystkich jakieś kapeluszy, te takie były takie modne, takie kapelusze wędkarza, a teraz zobaczcie, są jakieś po prostu wyprzedaże. No dobra, i my wychodzimy i słynny napis metro. Dobra, tam piękne, piękne, cudowne kamieniczki. No po prostu Paryż to jest najpiękniejsze miejsce. Może akurat nie z tej strony, ale z tej już tak. My wysiedliśmy z metra i idziemy do hotelu. Słuchajcie, jest tak zimno, a my jedziemy później do Nowego Jorku. Lecimy w sumie, a tam jest tylko zimniej. Nie wiem, jak damy radę. Znaczy, nie ma tutaj dramatu, ale no, mogło być cieplej. Ale jest styczeń. No nic, w każdym razie my teraz mieszkamy w 15 dzielnicy, więc to jest dość daleko od centrum, ale mamy dość blisko metro. Dosłownie 5 minut drogi z hotelu. Jesteśmy w Oceanie Hotel. To jest taki hotel czterogwiazdkowy, ale dość w nowoczesnym stylu jak na Paryż. Nie jest tak, że wiecie, macie taką kamienicę starą. Zaraz zresztą już do niego dochodzimy i Wam pokażę. No, idziemy trochę się zagrzać. Chociaż słuchajcie, wczoraj u nas w ogóle nie grzali w pokoju. Zgłosiliśmy to, zaczęło trochę grzać i później znowu nie grzało. No i tak się prezentuje nasz hotel, więc naprawdę jest dość nowoczesny. Słuchajcie, mamy nawet basen, a nigdy nie zdarzyło nam się spać w hotelu z basenem w Paryżu. No i słuchajcie, tak się prezentuje nasza łazienka. Zaczynam tutaj nasz room tour, zaraz Wam pokażę oczywiście dalej, ale to jest bardzo, bardzo dobre światło w łazience. Chyba pierwszy raz się z tym spotykam. Co Wam chciałam tutaj pokazać? Chciałam Wam pokazać, że mamy tutaj kosmetyki Rituals, więc ja jestem zachwycona, bo to są moje jedne z ulubionych takich, wiecie, kosmetyków do mycia się. I idziemy. To jest nasza sypialnia. My mamy taki suite, więc mamy sypialnię i jeszcze tutaj jest taka część dzienna, kanapa, tu mamy kącik na komputer, aczkolwiek już tutaj się zrobił bałagan, bo zjedliśmy prezencik. Zobaczcie, tutaj mieliśmy taką notkę. Dear Kasia, we are thrilled to welcome you and wish you a pleasant stay with us. Więc naprawdę bardzo, bardzo miło. No i co, wejście, wszystko w sumie już zobaczyliście. Nie jest to duży pokój, ale fajnie, że mamy właśnie te dwie części. Więc jesteśmy generalnie zadowoleni z tego hotelu. Teraz nawet sprawdzam.
No, prawie jest ciepło, <laughs> ale my też wymarzliśmy na dworze, więc cokolwiek by było, to i tak by było dla nas ciepło. No i co, ubieramy się znowu i lecimy coś zjeść na mieście, też Wam to pokażę, ale teraz już w naszej dzielnicy. I zobaczcie, tak się prezentuje nasz lunchik. Ja jeszcze czekam na kanapkę. Też jest bardzo duża, bo Kuby naleśnik jest turbo duży. Zobaczcie, to jest ręka, to jest naleśnik, więc bardzo, bardzo duży. Ja mam pain au chocolate. To jest to oczywiście ciastko z czekoladą, pewnie źle je wymawiam. I kawcie. I Kupson też ma kawcie i ciasteczko. I zobaczcie te piękne uliczki, piękne restauracje.
Słońce, słońce.
Tu karuzela. I zobaczcie, słoneczko nam wyszło. Pierwszy raz na tym wyjeździe. No i idziemy do metra. Tutaj omijam trochę ludzi, żeby ich tak nie pokazywać. Ach, tak się prezentuje paryskie metro. Na szczęście my żadnych złych sytuacji nie mieliśmy. Mam nadzieję, że tak nie będziemy. Jedziemy 12. Więc generalnie nie jest tak, że nie polecamy podróży metrem paryskim. W mojej opinii nie ma co się bać. No i teraz wyciągam telefon, bo można też mieć bilety na telefon. I przyszła nasza bruschetta, czyli przystaweczka. Moi drodzy, my dzisiaj byliśmy tacy zapracowani, że powiem Wam, że nic Wam nie ponagrywałam, bo po prostu lataliśmy jak szaleni z jednego miejsca na drugie, ale zrobiliśmy bardzo dużo materiałów, więc wbijajcie na Insta i na bloga. Nawet na Insta, najbardziej na Insta, bo tego będzie tam najwięcej. Więc niestety jesteśmy teraz na obiadku, czekamy na jedzenie, więc mam chwilę, żeby Wam tutaj nagrać. Słuchajcie, był tak zakręcony dzień. Byliśmy w Galerii Lafayette, pod wieżą Eiffla, pod Louvrem, ale był zamknięty, więc generalnie musieliśmy zrobić trochę zdjęć w takich, powiedzmy, sukienkach letnich bardziej. Znaczy one nie są stricte na lato, ale no wiecie, no sukienka nie jest zbyt grzejącym outfitem, a jest zima. Więc wiecie, szybko się przebieraliśmy i lataliśmy. No i teraz jesteśmy na jedzeniu i w sumie też jesteśmy tak trochę bez czasu, więc nagrywam teraz. No i co? Zaraz Wam pokażę jedzonko i później może jeszcze albo jutro coś Wam nagram. I zobaczcie, przyszedł nasz deserek. Niestety, oczywiście tak się podekscytowaliśmy pizzką, bo była taka pyszna, piękna i w ogóle, że zapomniałam Wam nagrać, tylko ją po prostu zaczęliśmy jeść, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. To są nasze desery. Ja mam ptysia z pistacjami, a Kuba ma panna cottę. Wyglądają niesamowicie. W ogóle to wnętrze też jest niesamowite. Jest takie oldschoolowe, ale mega to wygląda. Słuchajcie, dzisiaj, moi drodzy, jest na plusie 4-5 stopni, więc ponagrywam Wam trochę. Idziemy na metro.
I jedziemy jedyną linią tutaj jest 12. Oczywiście są też tramwaje i autobusy, ale nitką metra jest 12. To jest plac Versailles, jakkolwiek to się wymawia. Nie umiem po francusku. No idziemy do metra. Idziemy teraz pooglądać ogrody luksemburskie. Jeszcze tutaj nigdy nie byliśmy. A tu w ogóle ta okolica jest taka piękna. Jest tyle tych kawiarenek typowo takich francuskich. Ja jestem tak zachwycona, że chodzę tylko i <laughs> robię zdjęcia. Zobaczcie, ta uliczka tam w głąb była naprawdę przepiękna. Tu kolejna kawiarenka typowo z Emily in Paris. No i idziemy teraz do środka. Biegacze w krótkich spodenkach cały czas. Ja sobie wyobrażam, jak ten Paryż wygląda pięknie latem. My tutaj byliśmy tak jakby najbliżej lata, to byliśmy we wrześniu, no ale to wszystko było naprawdę piękne, chociaż już wiecie, te drzewa się troszeczkę rumieniły, że tak się wyrażę, ale no chciałabym tutaj też przyjechać wiosną albo takim środkiem lata, żeby zobaczyć to wszystko w takim totalnym rozkwicie. Na pewno te Palais Royal to będą takie cudowne, bo jak wczoraj byliśmy, to one nawet ładne były bez tych wszystkich liści, a co dopiero, wiecie, już w totalnym szczycie zieleni. Idziemy teraz na stację Odeon. Byliśmy sobie po jedzonko na drogę, bo lecimy dalej, nie wracamy do domu, więc przyda nam się, bo mamy bardzo długi lot przed nami. I tu w tym miejscu, czyli przy ogrodach luksemburskich, nadal są takie cudowne kawiarenki. W sumie to w wielu miejscach są tutaj cudowne kawiarenki, ale tu no wyjątkowo jest bardzo dużo. I zobaczcie, teraz znowu siedzą misie, bo mijaliśmy restaurację, gdzie siedziały misie i tutaj znowu siedzą sobie misie, chociaż wydaje mi się, że tam było ładniej. Więc jeżeli wyobrażaliście sobie Paryż, to myślę, że wyobrażaliście sobie go w taki właśnie sposób, jaki jest, czyli piękne witrynki, piękne sklepiki, stare kamienice. Tak właśnie wygląda centrum Paryża. Wiem, że jest zima i pogoda generalnie jest paskudna, bo jest po prostu zimno, brzydko i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, że Paryż i tak ma swój klimat. Mam chociaż nadzieję, że to miejsce, gdzie właśnie pies <laughs> prawie we mnie wszedł, że mam nadzieję, że to miejsce, gdzie lecimy zaraz, jeszcze większy będzie miało klimat. No a my spacerujemy, no i zapraszam Was teraz na troszeczkę paryskich uliczek. No i teraz jesteśmy już na Cité, to jest, słuchajcie, wyspa, na której jest Notre Dame. My nie byliśmy jeszcze po tym dużym remoncie, po tym jak się spaliła. Tak naprawdę jak byliśmy pierwszy raz w Paryżu, to ona była właśnie już zaraz po tym, więc ją remontowali. Więc zobaczymy Notre Dame tak naprawdę pierwszy raz w pełni razem z Wami. No i zobaczcie, tak się prezentuje Notre Dame.
No, imponująco. Naprawdę mega. Tu jest naprawdę full roboty przy tym. Ale wieża Eiffla myślę, że jest bardziej imponująca. Tak się prezentuje z bliższa. Zobaczcie, teraz przyszliśmy na kawusie i coś słodkiego i słonego, ale to już nie będę wam pokazywać, bo już zjedliśmy. No i to już będzie ostatnie nasze jedzonko. Będziemy wracać na lotnisko, bo lecimy dalej. Pokażę wam później pasaż, w którym jesteśmy, bo to też bardzo fajne. A zresztą teraz obrócę kamerkę. Zobaczcie, tu jest nasza taka kawiarenka. O, i coś mi ostrość. O, dobra, zobaczcie. Tam jest na przykład sklep, taka księgarnia oldschoolowa, mega to wygląda. Wszystko to jest takie vintage, więc naprawdę sztos. Zobaczcie, tutaj na przykład są obrazy, dalej są antyki. Też obrazy, ale i antyki. Tu też są antyki i obrazy. Tu też antyki. A tu właśnie co mnie najbardziej ekscytuje, to książki i książki przede wszystkim. Myślałam, że tu też są płyty, ale widzę, że tu przede wszystkim jest księgarnia. No mega wygląda. Zobaczcie, jeszcze tam z tyłu takie schodki.